Mimo że okres wakacyjny dobiegł końca, to mieszkańcy Włocławka i powiatu mogą liczyć na moc atrakcji w najbliższy weekend. Jutro spod Muzeum Historii Włocławka wystartuje gra miejska pod tytułem Architektura Włocławka w dwudziestoleciu międzywojennym. Cała akcja związana jest z Europejskimi Dniami Dziedzictwa.
Celem tej gry jest przede wszystkim przybliżenie kwestii związanych z architekturą właśnie Włocławka z lat 18-39, ale głównie właśnie w kwestii takiej, czy w takim charakterze zabawowym. Każdy z uczestników będzie musiał się okazać jako określoną wiedzą, odbyć podróż do określonych punktów w mieście i tam odpowiedzieć na załączonym arkuszu na pytania, które są do danego obiektu dołączone.
Gra miejska wystartuje jutro o 10:00. Wszyscy, którzy lubią posłuchać rapu, mogą udać się na drugą już edycję na punkcie widokowym na Zawiślu. Tam odbędzie się Rap and Rave Festival, start o 18:30. Następnego dnia, czyli w niedzielę, odbędą się kolejne dożynki w naszym regionie. Jedne z nich odbędą się w gminie Włocławek w Smolniku.
Rozpoczynają się mszą o godzinie 12 w kościele parafialnym w Smolniku. Następnie z korowodem przechodzimy na boisko sportowe przy szkole podstawowej w Smolniku i tam odbędzie się część obrzędowa i później oczywiście część artystyczna.
Kolejną delegacją jest Stary Witoszyn, sołtys Artur Dykczyński, a w delegacji Kazimiera Dobrowolska
Gwiazdami tegorocznych dożynek będzie zespół Denzel oraz zespół Make.
to Stary Witoszyn.
Rolnicy za plony podziękują również w gminie Choceń.
O atrakcjach nie będę wspominał, bo jest ich naprawdę dużo i dla ducha, i dla ciała. Myślę, że fajnie się spotkać, poświętować jeden dzień, mimo że ten rok był bardzo, bardzo trudny, zwłaszcza dla rolników. Ale mam nadzieję, że to, co udało nam się zebrać, wystarczy dla wszystkich na zwykły, powszedni chleb.
Dożynki w Śmiłowicach rozpoczną się o godzinie 16:00. Gwiazdą tegorocznych dożynek w gminie Choceń będzie Bobby. Miłośnicy historii będą mogli udać się zaś do Izbicy Kujawskiej, gdzie odbędzie się festyn archeologiczny.
W najbliższą niedzielę, to jest 8 września, mamy w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa Kulturowego kolejny festyn archeologiczny pod nazwą Wehikuł Czasu. Jest to 12. edycja tego wydarzenia, tego festynu. Oczywiście miejscem, jak zawsze, jest Park Kulturowy w Wietrzychowicach. Festyn rozpoczynamy o godzinie 11, potrwa do godziny 18. Jak co roku przewidziane są pokazy archeologii eksperymentalnej, mamy tematyczne stoiska, mamy stoiska również gastronomiczne. Sądzę, że każdy z uczestników znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Natomiast o godzinie 15:00 rozpocznie się w miarę fajna impreza metrologiczna. Wydarzenie związane jest z włocławską kolekcją wag i miar. Organizatorzy zapraszają i zapowiadają szereg atrakcyjnych pomiarów.
Będzie chociażby można zmierzyć swój refleks za pomocą przyrządu do mierzenia czasu refleksu. Będzie można Zmierzyć dokładność swojego zegarka na chronokomparatorze. Będzie również generator fal Chladniego. Bardzo ciekawy eksponat, zapraszamy, który pokazuje, jak blisko jest od dźwięku do sztuk wizualnych, tak bym to nazwała. Będzie rowerek, który zamienia energię mechaniczną w elektryczną. Dzieci będą mogły troszeczkę jakby energii z siebie spuścić.
Impreza potrwa do godziny 18. Całe wydarzenie odbędzie się w Centrum Kultury Browar B.